Kolejną propozycją, e, którą możecie Państwo obejrzeć w mojej galerii, jest praca z serii Circle of Life, która jest obiektem dość dużym, bardzo ciekawym, e, o tematyce relacji e, między kobietą i mężczyzną. Jest to praca wykonana w technice odlewu z brązu, wykończona w pięknej zielonej patynie, która z racji swoich rozmiarów, swojego kształtu idealnie nadaje się do podzielenia dużej przestrzeni, do podzielenia przestrzeni, której właściciele dbają o estetykę miejsca, w którym taka praca miałaby się znaleźć, i można ją obejrzeć na żywo właśnie tutaj u nas, na Krakowskim Przedmieściu trzynaście.